Cześć, z tej strony Max, firma Arkam Cars, a w dzisiejszym odcinku przedstawiamy nasze aktualne realizacje. W dniu dzisiejszym przyjechały do nas trzy samochody. Jedną z propozycji, którą chciałbym przedstawić, jest to Kia Sorento z silnikiem 3,3 litra, rocznik 2016 z napędem na 4 koła. Jest to wersja siedmioosobowa. Możemy taki samochód umieścić już w klasie minivanów. Samochód, tak jak widać, jest uszkodzony z przodu. Niestety mamy wybitą deskę, którą zaraz pokażemy w środku. Prawy przód, wybita lampa, maska, zderzak, pas przedni. Tutaj akurat będzie trzeba oglądać, na pewno wzmocnienie pasa górnego jest uszkodzone. Poza tym zobaczymy, tutaj wybity jest halogen. Pod tym prawdopodobnie też belka będzie uszkodzona. Choć nie wygląda to jakoś głębokie to uszkodzenie, myślę, że raczej tu nie powinno być żadnych problemów. Jednym z takich cięższych rzeczy w tym momencie do zrobienia, mamy wybitą deskę, pasy są zaciągnięte dwa, poduszka fotela, poduszka kierownicy oraz kurtyna. Wszystko będzie musiało zostać zakupione, deskę raczej tutaj na pewno będziemy oryginalną szukać, tak żeby wrócić do stanu przedwypadkowego. Z takich ciekawostek mamy tutaj bardzo bogatą historię serwisową. Są wszystkie faktury, bo już tak zerkałem na nie, wszystkie faktury, jeśli chodzi o serwis takiego pojazdu. Mamy ich naprawdę kilka, jest dokładnie wszystko rozpisane, wszystko jest w autoryzowanym serwisie Kia było robione, więc tutaj jeśli chodzi o historię, na pewno bardzo fajnie, że takie dokumenty się znajdują. Nie zawsze, ale dość często idzie znaleźć jakieś dokumenty w samochodach potwierdzające jego historię serwisową, a co za tym idzie, na pewno to jest dodatkowy plus później przy sprzedaży takiego pojazdu. Samochód jest w bardzo fajnej wersji, nie ma jedynie z tego co widzę dużego wyświetlacza, ale ma podgrzewane te fotele, podgrzewaną kierownicę. Jest to naprawdę duży, wygodny samochód rodzinny. Z full panoramą jest ta wersja, tak jak wspomniałem wcześniej, jest 4x4, więc bardzo dobrze będzie się spisywał w trasę, żeby dojechać, no, można powiedzieć, w każde miejsce, w które sobie zamarzy właściciel takiego pojazdu. Tak jak widać tutaj z tyłu trzymiejscowa kanapa w pierwszym rzędzie oraz z samego tyłu mamy składane fotele dwumiejscowe. One są składane na płasko, więc jeśli nie jest potrzebne akurat to miejsce, potrzebne jest troszeczkę mocniej miejsce bagażowe, to tutaj można złożyć sobie te fotele i mamy naprawdę bardzo dużą przestrzeń bagażową. Bardzo ładne, duże felgi, 18-calowe, akurat w tym samochodzie prezentują się dość, dość masywnie. W niektórych pojazdach nawet 18 wyglądają na małe, akurat tutaj dość ładnie się to prezentuje. Na szybko z przeróbek, które będą wykonywane, na pewno nie będzie trzeba przerabiać lamp tylnych, które już widzę mają kierunkowskazy pomarańczowe. Wystarczy tylko dorobienie lampy przeciwmgielnej, więc tutaj na pewno ułatwi sprawę i obetnie troszeczkę kosztów, jeśli chodzi o przeróbkę takiego pojazdu. Poza tym trzeba jak najszybciej organizacja części, wszystkiego do naprawy. Mamy jeszcze kilka takich samochodów typu jeszcze Pacifica czy Dodge Grand Caravan. Myślę, że zrobimy osobny odcinek, w którym przedstawimy takie rodzinne minivany. Drugim samochodem, który dzisiaj do nas przyjechał, jest to Jeep Grand Cherokee w wersji Trailhawk.
Czyli jedna z fajniejszych wersji wyposażeniowych tego samochodu, na pewno bardzo ładnie się prezentuje. Większość klientów zawsze zwraca uwagę na czerwone haki z przodu, które wystają poza zderzakiem. Niestety akurat w tym wypadku nie ma zderzaka, który tak jak widać jest zdjęty, tak samo błotnik, uszkodzona maska. Samochód uszkodzony został w lewy przód, został rozmontowany cały pas przedni tego pojazdu. Nie ma lampy, zaraz zerkniemy do środka, czy te akurat elementy się tam znajdują, ponieważ dopiero co zjechaliśmy tymi samochodami. Jeśli chodzi o ustawienie, o tutaj geometrię tego samochodu, lekko przeciągnięta lewa oraz prawa podłużnica, ale jest to naprawdę niewielkie przeciągnięcie, będzie to ustawione na płycie. Do wymiany cały pas przedni z chłodnicami, lampy, maska. Silnik wersja 3.6, jeśli chodzi o ten model. No i kolejny z samochodów z wybitą niestety poduszką, jeśli chodzi o pasażera. Będzie wymieniana tu także deska. Akurat jak zazwyczaj nie kupujemy takich samochodów, gdzieś nie trafiają się nam, to tutaj akurat dwa, które przyjechały właśnie z wybitą deską. Naprawa jak naprawa, będzie trzeba po prostu poświęcić troszeczkę więcej czasu w środku takiego pojazdu, żeby wymienić całość. Do wymiany także szyba będzie. Z takich ciekawostek bardzo fajnych, jeśli chodzi o wersję Trailhawk, na alufelgach mamy narysowanego Jeepa Wranglera starego. Taka można powiedzieć ozdóbka, która myślę, że cieszy zawsze. W środku, tak jak widać, kolanowa wybita, wybite kierowca, pasażer, pasy zaciągnięte, kierowca, pasażer, przetłoczenia Trailhawk na fotelach. Jeśli oglądaliście nasze poprzednie realizacje, pokazywaliśmy Jeepa Cherokeego, właśnie też w takiej wersji mieliśmy akurat po gradobiciu. Tutaj na pełnej pneumatyce samochód jest. Było tutaj otwierane, aby go rozblokować, żeby nie zjeżdżać na odpalonym silniku. Otwarta jest przepustnica, nie ma płynu chłodniczego, więc akurat nim zjechaliśmy, był zaraz przy samym końcu. Z tyłu, o właśnie, mamy części, za chwilę będziemy je wyciągać, żeby one już tak nie leżały, już i tak czy siak się dość należały w tym samochodzie. Prawdopodobnie będą gdzieś podgniatane jakieś skóry w tym pojeździe, ale mamy tutaj większość rzeczy, które na pewno uratują się przy naprawie takiego pojazdu. Zawsze takie drobnostki, tak jak mówię, zaczynają robić cenę przy samym końcu. Na duże elementy każdy zawsze jest nastawiony, że one kosztują i trzeba je kupić. Na małe elementy nigdy nie wiadomo, co dodatkowo wychodzi. Przykładowo węże do klimatyzacji, które są naprawdę drogie w samochodach. Oczywiście zależy od pojazdu, ale w większości pojazdów jest to droga rzecz. W szczególności, że jeśli jest ich kilka połamanych, no to trzeba je wszystkie wymieniać. Jeśli chodzi o przeróbkę tego pojazdu, w tym pojeździe akurat mamy już czerwone lampy z tyłu, które trzeba przerobić. Tak samo lampę przeciwmgielną trzeba dołożyć do tego pojazdu. Jeśli chodzi o język i mapy w takim pojeździe, w tym momencie już nie ma problemu żadnego, jest to wszystko przerabialne. Poza tym samochód trzeba naprawić, no i lecieć dalej z kolejnymi realizacjami. Kolejnym pojazdem, który już jest w trakcie realizacji naprawy, jest to Toyota C-HR, rocznik 2018 z przebiegiem 35 tysięcy kilometrów. Kupiliśmy ten pojazd w Kanadzie.
Pojazd jednostką dwulitrową z napędem tylko i wyłącznie na przód. Jest w trakcie realizacji, tak jak wspomniałem, uderzenie prawy przód, wymieniona lampa, błotnik, zderzak. Poza tym tutaj, jeśli chodzi o zawieszenie, było dość w porządku. Samochód także był lekko dojechany z tyłu, wymieniony zderzak oraz klapa polakierowana. Tutaj, tak jak widać, są drzwi cieniowane do przedniego błotnika. Raczej zawsze gdzieś tam polecamy cieniowanie elementów, żeby jak najładniej wyglądał lakier na takim pojeździe. Jeśli chodzi o wyposażenie tego pojazdu, mamy tutaj materiałową tapicerkę. Fotel jest w połowie elektryczny, a w połowie mechaniczny. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe opcje w tym pojeździe, to chyba takim największym dodatkiem jest to radar przedni z trzymaniem pasa ruchu oraz z tempomatem aktywnym. Dodatkowo podgrzewane fotele tutaj w tym samochodzie mamy, oczywiście klimatronik, duża radionawigacja z panelem dotykowym. Nie posiada akurat panoramy, ale ma dodatkowo czarną podsufitkę, która czasami jest tutaj akurat w tych wersjach biała. W Stanach Zjednoczonych także znajdziemy akurat ten model w silniku hybrydowym. Jest to, tak jak mówię, bardzo ciekawa propozycja z gamy crossoverów. Kolejnym samochodem w trakcie realizacji naprawy jest standardowo jeden z Fordów, czyli Ford Edge, jednostka dwulitrowa z napędem na 4 koła. Samochód uszkodzony był w przód, wymieniona maska, zderzak, lampy, pełny grill. Prawa strona była wymieniona. Tutaj akurat czekamy jeszcze na przewody, nie jest zderzak do końca założony, tak jak widać. Poza tym w środku czarne skóry, w pełni samochód będzie przerobiony tutaj na rynek europejski. Jest to w tym momencie chyba jeden z najbardziej popularnych importowanych pojazdów, przynajmniej przez naszą firmę. Dużo ściągamy Fordów Edge'ów, tak jak w tamtym roku wspominaliśmy i początkiem roku o Forda Kuga. Troszeczkę nam to zmieniło się w tym momencie na Forda Edge'a. Tak jak zawsze wspominałem, jest to naprawdę duży, masywny samochód, który bardzo ładnie się prezentuje. Za nami stoi jeszcze Toyota CR-V, którą widzieliście w ostatnim odcinku. W tym momencie już jest składana, czekamy tylko na halogen do zderzaka, będzie założony i już jest gotowa do wyjazdu. Audi TTS, na który czekamy jeszcze tylko i wyłącznie na przerobione lampy i samochód także zostanie wydany do klienta. I BMW, którą widzieliście kilka odcinków temu, gdy była uszkodzona, w tym momencie już jest cały przód zrobiony, jest składana. W przyszłym tygodniu powinniśmy już z nią pojechać na przegląd, wkleić tylko i wyłącznie szybę, więc akurat z tym samochodem przeszliśmy dość długą drogę, jeśli chodzi o naprawę, ale tak jak było widać, jeśli samochód ma być zrobiony dobrze, nie ma co oszczędzać na czasie, blacharz potrzebuje sporo czasu, żeby taki samochód zrobić. Zrobiliśmy go według nas bardzo dobrze, wszystko jest tak jak powinno być, więc klient powinien być na pewno zadowolony z takiego pojazdu. Na lakierni w tym momencie mamy też kilka samochodów u blacharza. Myślę, że pojedziemy w jakiś dzień do blacharza pokazać, co się u niego dzieje, jakie mamy u niego realizacje.
Także mamy bardzo fajnego Mercedesa GL, który w tym momencie jest składany, w bardzo dobrej cenie został zakupiony i z małym uszkodzeniem, które na aukcji wyglądało niebezpiecznie, ale okazało się bardzo dużym plusem i tutaj jesteśmy naprawdę zadowoleni. Poza tym sporo samochodów wyjeżdża do klientów, przyjeżdża, więc jeśli jesteście zainteresowani importem ze Stanów Zjednoczonych lub Kanady, motocykli czy samochodów, generalnie wszystkiego, co w tym momencie jest na aukcjach, jesteśmy w stanie zakupić dla Was takie pojazdy oraz pomóc w imporcie. Oczywiście na dole w opisie macie kontakt do nas, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!